Witam z tej strony Apoll, witam Was w kolejnym openingu. Jest to opening, czego się nie spodziewacie, więc możecie zostawić łapkę w górę, wejść na linki z opisu i suba, jak jeszcze tego nie robicie. Jak myśleliście, że nie będzie ode mnie tego openingu, to jesteście w błędzie, gdyż ponieważ dum dum dum, dum dum dum, Jojo. Ale żal, zabrzmiało to trochę żałośnie. Aczkolwiek mam już trzy w kolejce, w kolekcji, nie w kolejce, więc pora na tak, czwarty tom, druga historia, drugi Jojo. Tu się z pierwszego Jojo, jestem napalony. Nie pamiętam, co mówiłem w poprzednim odcinku z JoJami, ale wydaje mi się, że od samego początku mówiłem, od pierwszego openingu, że zacznę czytać, jak będzie mój ulubiony Jojo, czyli e, ten, który później jest staruszkiem w tej długiej serii, a na początku jest takim śmieszkiem planującym i on rozpoczął pozy, znaczy już były, powiem tak, były, pewnie tutaj pozy będą w trzecim tomie e, pierwszego partu, chociaż on mi wygląda w sumie bardziej na tego drugiego Jojo niż pierwszego, ale e, tu zaczynały się pozy, ale tu były pozy rzadkie. A, tu zaczniemy naszego śmieszka, więc pewnie dopiero zacznę czytać. Tak, wiem, chyba w poprzednim mówiłem, że zacznę i tak czytać, ale chyba czekałem, opóźnienie mieli, ale udało się i przyszło do mnie świeżutko dzisiaj. Spodziewałem się, miało przyjść przed świętami w grudniu, a przyszło na początku stycznia i to jeszcze po Sylwestrze i Nowym Roku. I to jeszcze we wtorek, więc wiecie, o co chodzi. Ale tak, przyszedł do mnie Jojo i właśnie zaraz przedpremierowo w twardej okładce, bo znowu w twardej okładce zamówiłem, albo w miękkiej, nie wiem, zobaczycie. E, zaraz będę zamawiał następnego i za... O, no, w połowie zawsze miesiąca, przez święta im się opóźniło, więc to mogę zrozumieć, ale w połowie miesiąca zawsze im się premiera odpala, więc najprawdopodobniej w połowie lutego będzie następna część. Więc w sumie to nie wiem, czy nie poczekać już do następnej części, bo jak skończę już Overlorda trzeci tom, e, czwarty tom, więc możliwe, że od razu na piąty się rzucę, e, więc nie wiem, czy zacznę tego Jojo czytać w przeciągu tam półtorej tygodnia, ale wiem jedno, że no, no może dlatego poczekam, bo miesiąc poczekam i będę miał dwa tomy pod rząd, nie wiem, zobaczymy, bo to trochę czytanie mnie czeka, bo ten Jojo nie jest chudy, bo to jest gruby Jojo, za dużo się najadł słodyczy, ale lecimy już do openingu, żeby nie przedłużać i możecie napisać w komentarzu, że skończę pitolić i dać łapkę w górę oczywiście. A, zapomniałbym powiedzieć, jakie to lekkie w ogóle, powiem tak, mam kosę, mam paczkę e, od Mangarden, spoko. E, leci do mnie następna paczka z mangami, ale te, kiedy ten odcinek zobaczycie, to nie wiem, e, co będzie otwierany, bo mam chyba z sześć odcinków w zapasie i chronologicznie to wypuszczę, więc macie opóźnienie w ogóle. Ale tak, powiem, jak mam być szczery, to wydaje mi się, że zostałem oszukany jak yy, przy piątym tomie Overlorda, jak w przyszłości zobaczycie ten opening, to dowiecie się dlaczego, ale wydaje mi się, że to w twardej okładce jest cięższe niż to Hmm, chyba że to dlatego, że jest pudełko większe, bo jednak... O, o, patrzcie, nie? Więc częściowo puste jest. Nie lata, jest folia pewnie, ale wydaje mi się, że to jest cięższe, nie? Więc możliwe, że jest mniejszy, albo dali mi przez przypadek w miękkiej okładce i będę się musiał kłócić, ale to zobaczymy zaraz. Znaczy, nie wiadomo, czy w miękkiej okładce nie zamówiłem. Dziorno! Mamy tu oczywiście naszą paczuszkę, mamy tu oczywiście nasze jojo i mamy oczywiście futerał i kosę. E, nic więcej nie widzicie, tu jest portfel poza granicą e, waszej świadomości, ale dobra, lecimy. A w ogóle żal, bo na Waneko nie było Log Horizona trzeciego tomu bodajże. Żal, żal, żal i wstyd. Może po prostu lewą rękę mam silniejszą. Dobra, naszym oczom ukazuje się następny tom Jojo. Yy, mamy tu oczywiście karton, który na nic się nawet nie przyda, bo jest głupio ułożony. Mamy folię, z którą sobie możemy popstrykać, co jest fajną opcją. Kosa już nam nie będzie potrzebna. Mamy tu oczywiście jedynkę. Widzę tu Battle Tendency, no tutaj mamy Phantom Blood, więc mamy Battle Tendency, mamy tutaj lepki i mamy Jojo oczywiście. Yy, Już jestem zachwycony tym, co widzę, czyli steelbookiem Spidermana. A tak serio, to tak. Zanim przejdziemy, wydaje mi się, że tak. Jest grubszy tom. Nie wiem dlaczego, może kartki mają lżejsze. A, bo twarda nie, no wydaje mi się, że nawet grubsza jest twarda okładka. Nie wiem, na ile to widać. Aj, aj, aj. Ale ten tom jest no trochę większy, tak powiedzmy jedna piąta, jedna szósta jest większy. Co mi się podoba, jest nadal ta sama wielkość chyba. Tak, jest dokładnie ta sama wielkość, więc na półce będzie dobrze wyglądać i to jest to, o co prosiłem. No tutaj macie ogólnie maskę, a tutaj macie y, rękę pozy, nie? <laughs> Ale mamy oczywiście, że na półce będzie się wyróżniać oczywiście arkami. E, Fajnie to wygląda, więc mamy tu na zasadzie takiej, o, że jest ładny zielony kolorek, już nie czerwony. Piszę part dwa, Battle Tendency, a reszta to jest tak naprawdę to samo. E, Teraz ogólnie wam przeczytam tutaj opis, żeby nie było z tyłu, a wy sobie tutaj pooglądacie co nieco małe rzeczy. Jojo Bizarre Adventure Part dwa Battle Tendency. Minęło niemal pół wieku, odkąd Jonathan Joestar i Dio Brando zginęli na Atlantyku. I czytam tak specjalnie. Wnuk Jonathana i Erini, Joseph, przebywa wraz z babcią do Nowego Jorku na zaproszenie Speedwagona, czyli naszego uselessa najlepszego. Nieświadomy, że już wkrótce również jemu przyjdzie zmierzyć się z potwornymi siłami, których ofiarą padł jego dziadek.
Więc tak się miewa opis. Tu mamy znowu na temat autora. Świetnie, świetnie nowością pachnie. Mamy tutaj powielenie mm, okładki. Co nie? E, <clears throat> jak idziemy dalej, nie dostałem żadnych bonusów. Mamy Joestar, Joseph Joestar w Nowym Jorku, część jeden trzy. Straits of U S Joseph, yy, część jeden pięć. Człowiek z Filara, Santana, Człowiek z Filara, część jeden dziewięć i na końcu mamy galerię. Yy, czyli fabularnie, jak poleci to, yy, <clears throat> to po prostu do Santany.
Lokalny useless.
Yy, nie wiem, czy walka z Santaną się skończy, bo tą serię jeszcze oglądałem. Yy, I to był mój ulubiony JoJo z tych wszystkich trzech, bo do trzeciego oglądałem i trzeci mnie zaczął wkurzać, yy, a najlepszy był drugi. Więc yy, tak się sprawy mają, więc tu mamy cały, mm, cały wstęp tak naprawdę i pierwszą walkę, co mnie strasznie raduje. O, mamy tu oczywiście naszego lokalnego Uselessa.
Lokalny useless.
No, a tu macie galerię, czyli chyba ich prototypy. Dobra, to teraz tak. Tak jak miałem, e, miałem rację, mm, walka z Santaną została zakończona, nawet pokazali już pierwsze rzeczy z Włoch, więc spoko opcja. Mm, w galerii tak naprawdę pewnie prototypowanie pokazali, bo tu widzę Łamu. Nie, to jest A C D C akurat. Jak to tak śmiesznie czytali. Ale mamy już pokazanie, kto jest, pokazanie tych ludzi w kamieniu i mamy oczywiście spotkanie z mm, naszym koleżką. E, ale dobra, bo za, jak przeglądałem, zauważyłem, myślałem, że gratisów nie ma, ale gratisy są. Tu też mamy, mm, <laughs> akurat tu mamy kryptoreklamę, czyli y, już w sprzedaży pierwszy tom pierwszego partu. Potem mamy już w sprzedaży drugi tom pierwszego partu, tutaj je mam. I potem jest gratisy, co zaraz wam pokażę. Już w sprzedaży trzeci tom. No i tu mamy koniec, mamy pierwszy grudzień, wydanie pierwszy grudzień dwa dwadzieścia. Trochę oszukali, hehe. Ale dobra, mamy w końcu wydaną mangę, która została wypublikowana w osiemdziesiątym szóstym. Spoko. No i tu mamy oczywiście twardą okładkę, więc tu nic więcej nie ma. Mm, <clears throat> tutaj mamy sprawę załatwioną. Ładnie plusuje się to w taki sposób okładkami. Nie wiem, czy widać. Ja pewnie zrobiłem jakieś tam przybliżenie, ale wiecie, jak to jest. Wygląda to kolorowo, rzekłbym, nie? Kolorowo, bo oprócz tego, że główne serie mają jeden typ okładki, czyli tu jest czerwony, tu będzie zielony, czyli mój ulubiony kolor akurat trafili, to środki się jednak różnią i to wygląda ładnie po prostu. Nawet wyobraźcie sobie taką tapetę z tego zrobić i też by było ładnie. Więc z tym się jaram, ale mamy tu gratisy. Po pierwsze Paragon.
Po drugie, mamy oczywiście gratisy takie, że mm, dali nam oczywiście jak co tom, dawają nam, dają nam pocztówkę. Pocztówkę z, yy, że tak powiem, obwalutą przednią, tylnej nie ma, ale obwalutą przednią oczywiście z obrazkiem, więc spoko opcja. W pierwszej było chyba tylko pocztówka i zakładka, bo już można powiedzieć, że zakładka też jest właśnie z przednią obwalutą. Chyba tam w trzecim tomie zaczęli dawać drugą pocztówkę, więc spoko sprawa. W trzecim tomie był chyba koleś z pieskiem i to było smutne. Tutaj mamy, jak widzę, sam ciekawiłem się, co tu jest, ale tu mamy oczywiście, jak on w tej kurtce tego małego chłopca bronił. Eee, więc zawsze jakaś nowość. Jak to wygląda w taki sposób? Tak, ładnie, spoko. No albo jak ktoś chce, to może od drugiej strony jakieś odbicie lustrzane. Więc tak też spoko wygląda, ale ja chyba w bibliotece akurat, nie wiem, zobaczyłem to gdzieś, ale zauważyłem, że tak się i więcej mieści, i tak fajnie to wygląda, jak wygląda, tylko że ciężej się wyciąga książki, ale jak będę miał jakąś mniej pojemną biblioteczkę, to będę to w taki sposób robił, że kładę to w ten sposób. Zobaczymy, jak to będzie, ale pochłonę tego Jojo. I najlepszy Jojo jest. Ja tutaj włożę, bo ja zawsze wkładam te pocztówki do tego, ale ciekawe, czy przetrwały, czekajcie, o, tu mam tego pieska w ogóle. Ale tak, yy, nawet Paragon przetrwał, więc spoko sprawa, ale widziałem, że z pierwszego tomu, z drugiego mam, ale z pierwszego tomu zauważyłem, że gdzieś mi się wala, więc wywaliło się. Yy, jak leżało, tak, zakładka się wala. Czyli tak jak mówiłem, w pierwszym, drugim tomie była tylko jedna pocztówka, potem dają więcej, więc spoko, że to rozwijają. Będę oszczędzał dziesięć złotych na to, żeby nie mieć w twardej okładce. No głupota, no. Ale tak, już mam ciężkie, to jest, powiem tak, na, że na wadze pisał, że to dwa kilo, więc już mam tu osiem kilo. A, więc jeszcze jeden tomik i będzie biceps ćwiczony. Niestety z Jojo byłoby na tyle. Trochę krótki odcinek openingów. Jak lubicie openingi, to dajcie mi znać w komentarzu, bądź lajkami. Będę wrzucał ich więcej, bo mam, tak jak mówiłem, sześć w zapasie. E, więc na pewno jak zobaczę, wam się pojawia, to jak się skończy na przykład Lega, Lego Marvel Super Heroes dwa, co już w sumie się kończy, zacznę wrzucać openingi pomiędzy Legosami tamtymi, żeby pokończyć to, co mam, poczyścić. Ale dobra, bo się rozgadam. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę, wejść na linki z opisu. Yy, zostawić suba, jak jeszcze tego nie robicie i w sumie chyba to tyle, nawet nie wiem, czy się nie powtórzyłem, ale jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do widzenia. Puchata owca żegna. Lokalny useless.